No to chyba wszystko mam gotowe, żeby znowu zacząć po wakacjach. Właściwie to po urlopie, bo wakacje jeszcze ciągle trwają. No tak, zbliża się 21. Aha, karta jak zwykle. Co to dzisiaj jest? Róg obfitości twojego życia może być wypełniony po brzegi. Pewnie, że może. Tylko trzeba wiedzieć czym. Chyba zacznę manifestować. Dobra, ale teraz nie o tym. Wszystko mam gotowe i teraz tylko zapraszam na spotkanie 15. Powakacyjne. Wielu z nas pewnie zna ten moment, kiedy wszystko się w życiu sypie. Codzienność, marzenia, wartości, poczucie sensu i nagle stajemy w obliczu nowej rzeczywistości. Ale czy to znaczy, że się zmieniamy? Mam na imię Eliza. Bywam terapeutką, ogrodniczką amatorką, trochę malarką. <laughs> Jestem kobietą i jestem sama. Taka sama. Chciałam zacząć tak witaj po wakacjach, ale lato przecież ciągle trwa, chociaż dla mnie jest już over. Urlop się skończył. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to dobrze trafiłeś. <laughs> A jeśli wracasz, tak jak ja, to ogromnie się cieszę. Mam dla ciebie kilka takich krótkich historyjek, bo dziś będzie trochę o tym, co się wydarza, kiedy zrobimy coś inaczej niż zwykle. Kiedy puścimy trochę kontrolę, zmienimy buty albo chociaż miejsce, w którym śpimy. <laughs> No to posłuchaj. Bo przed wakacjami opowiadałam Ci o tym, jak warto na urlopie spróbować być trochę bardziej mindful, bardziej uważnym. I obiecałam sobie wtedy też, że spróbuję to zrobić u siebie. I tak, naprawdę się postarałam. A dziś podzielę się z Tobą tymi trzema rzeczami, które zrobiłam tego lata inaczej niż zwykle i co z tego wynikło. To, że chciałam, aby ten urlop był inny niż zwykle, chyba wiązało się z moimi jakże bardzo okrągłymi urodzinami. Bo poczułam, że mam ochotę na świętowanie, że chciałabym, aby to lato było inne niż dawniej, że chciałabym zrobić, nie wiem, jakieś szalone rzeczy, być tak trochę jak nastolatka. <laughs> I co zrobiłam? Zrobiłam coś po raz pierwszy w życiu. Wyobraź sobie, pojechałam na Poland Rock Festival do Czaplinka. <laughs> Dobrze słyszysz. Wyobraź sobie starszą panią, która raczej wybierała zorganizowane wyjazdy na południe, ewentualnie dobrze zaplanowane wycieczki w góry czy nad morze, która lubi ciszę i relaks i słucha jazzu, muzyki big bandowej, popu, a wylądowała na festiwalu z dziesiątkami tysięcy kolorowych, wesołych, młodych ludzi bawiących się w takt rocka, punku, metalu, reggae.
czy muzyki elektronicznej. I słuchałam muzyki, która w ogóle nie jest z mojej bajki. Tańczyłam, ale próbowałam tańczyć, bawiłam się i wyobraź sobie, spałam w namiocie. To może nie jest jakiś taki straszny wyczyn, ale kiedy ja byłam ostatni raz na wakacjach pod namiotem? Chyba z 30 lat temu. Bez wygód, bez ciepłej wody, z tojtojem zamiast wygodnej, czystej toalety. Wiesz co? Nie było luksusowo, ale było żywo. Było głośno, intensywnie i totalnie poza moją strefą komfortu. Co okazało się dokładnie tym, czego wtedy potrzebowałam. Poza tym byłam z moimi przyjaciółmi, a to cenniejsze niż wczasy na Teneryfie. A najśmieszniejsze jest to, że mam ochotę powtórzyć to w przyszłym roku, ale może z małymi modyfikacjami. Dodam tylko, że to nie tylko dla mnie było odkrywcze robić coś po raz pierwszy. Bo jeden z moich przyjaciół, uwaga, mężczyzna przed 50, zdecydował się na przykład na naukę plecenia wianków, czy nie wiem jak to powiedzieć, tkania, czy wyplatania, takiego łapacza snów. Marek, to było imponujące. A drugi zdecydował się na spanie nie pod namiotem, ale w bagażniku z samochodu. I może nie byłoby w tym nic dziwnego, ale zabrał ze sobą śpiwór dziecka, który sięgał mu do pępka. Ale dzielnie znosił niewygody. <laughs> Szymon, chylę czoła. I Ola, która przemierzyła całą Polskę spod czeskiej granicy elektrykiem, żeby podobnie jak ja po raz pierwszy doświadczyć atmosfery koncertu i po raz pierwszy spania pod namiotem. Zuch dziewczyna. Po drugie, zrobiłam coś spontanicznie. Pierwszy tydzień urlopu spędziłam z moją przyjaciółką z Polski, zwiedzając Norwegię. A dokładniej taki obszar wokół Molde, Ålesund, Åndalsnes. I jedyne, co miałyśmy zaplanowane, to trasę i noclegi. I to też było dla mnie wyzwanie, bo ja zawsze miałam prawie wszystko zaplanowane. Może nie co każdego detalu oczywiście, ale tak z grubsza. Tymczasem teraz wybrałam opcję idziemy na żywioł i zobaczymy, co z tego wyniknie. <laughs> I faktycznie, będąc na przykład w Ålesund, bez większego planowania, nagle wpadłam na pomysł, żeby wybrać się na Trollstigen, czyli drabinę trolli. Bo właśnie została otwarta tydzień wcześniej, po długiej przerwie, no to warto było to zaliczyć. No to Trollstigen. Ale już w drodze wymyśliłam, że może by przy okazji doświadczyć jeszcze jednej atrakcji i przyjemności i jechać przez Geirangerfjord. Bardzo malowniczy fiord, który jest na każdej pocztówce z Norwegii i jeden z najczęściej odwiedzanych. No to zrobiłyśmy to. A że trzeba było jechać bardzo na okrągło i cały wypad zajął nam ponad 11 godzin, kto by się tym przejmował?
Albo na przykład jadąc przez drogę atlantycką, nagle wpadłam na pomysł, aby skoczyć do Kristiansund, jednego z piękniej położonych miast na zachodnim wybrzeżu. No bo jesteśmy niedaleko, kilkadziesiąt kilometrów stąd, no to co nam zależy. Albo jadąc do jakiegoś konkretnego miejsca, zboczyłyśmy z drogi, bo na przykład ukazała nam się piękna plaża. I oczywiście absolutnie musiałyśmy ją odwiedzić i spędzić tam kilka godzin. <laughs> Cała podróż była bardzo fajna. Pełna widoków, śmiechu i częściowego braku kontroli. Dziękuję, Beata, za towarzystwo, cierpliwość i przede wszystkim wyrozumiałość dla moich spontanicznych pomysłów. Trzecia rzecz była może najmniej spektakularna, ale chyba też najtrudniejsza, bo postanowiłam być bardziej tu i teraz i ograniczyć kontakt ze światem cyfrowym. Telefonu używałam tylko do zdjęć, SMS-ów i rozmów i wyłączyłam powiadomienia. I zrezygnowałam ze śledzenia social mediów. I co mi to dało? Więcej obecności. Zaczęłam znowu obserwować rzeczywistość wokół mnie. Nie było łatwo. Nie było. Damian, dzięki za czujność i ściąganie mnie z powrotem do tu i teraz. To trwało tylko może 2-3 dni, ale dało mi taką świadomość, że marnotrawię czas na rzeczy nieistotne, które niewiele mi dają. Chyba tak myślę, że zrobię sobie taki detoks całodniowy, a potem może i kilkudniowy. A propos, nie tylko ja próbowałam być offline, bo jeden z moich przyjaciół zostawiał komórkę w aucie i szedł na cały dzień do wioski festiwalowej, co też, jak mi powiedział, było dla niego nowością. Darek, pozdrawiam, zaimponowałeś mi, bo ja jestem smartfonowa może od jakichś 15 lat. A dla ciebie to chyba codzienność, bo prawie całe życie. To był bardzo fajny i odkrywczy urlop. Trochę się też dowiedziałam o sobie. Na przykład to, że jednak nie jestem człowiekiem natury i spanie w namiocie w moim wieku i z moimi dolegliwościami niekoniecznie jest dla mnie. Zwłaszcza jak się nie pamięta, że pogoda była zmienna, <laughs> a noce bywają chłodne i trzeba zabrać ze sobą ciepłą odzież albo przynajmniej dodatkowy koc. Taki typowy błąd nowicjusza. Darek, dzięki za bluzę, uratowałeś mi życie. Boże, tyle tu podziękowań, że czuję się, jakbym co najmniej Fryderyka dostała albo, nie wiem, nagrody za jak przeżyć 3 dni bez wygód. Bo jeszcze tobie, Anitka, dziękuję za obecność i za wspierające słowa. Okej, to już koniec. Dalej. Chyba nie potrafię jednak tak zupełnie nie planować. To jest bardzo pociągające, tak wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ale o ile w latach młodzieńczych fajnie było spakować plecak i udać się w podróż autostopem, tu się zatrzymać, tam rozbić namiot, przenocować u gospodarza albo w tirze na pace, też się zdarzało, to teraz wiem, że minimum wygody i przewidywalności chyba muszę mieć. Detoks od social mediów jest trudny tylko pierwszego dnia, a potem staje się ulgą.
I tak jak mówiłam, ja mam ochotę robić to częściej, a może i nawet dłużej. No właśnie. Patrząc na to lato tak z perspektywy, widzę, że każda z tych rzeczy, nowa przygoda, spontaniczna decyzja czy cyfrowy detoks, miała jedną wspólną cechę. Wymagała ode mnie, żebym puściła trochę kontroli. I to było trudniejsze, niż myślałam, ale też dawało mi więcej, niż się spodziewałam. Bo zrozumiałam, że odwaga nie zawsze oznacza wielkie życiowe rewolucje. Czasem to tylko przesunięcie granicy komfortu o kilka centymetrów. Zgoda na to, że nie wszystko pójdzie po mojemu. I wiesz co? Życie poza schematem smakuje inaczej, ale wcale nie gorzej. Trochę tak jak, nie wiem, pierwszy łyk kawy w miejscu, którego nie znamy. O, niby ta sama kawa, ale jest w niej coś nowego, co zostaje w pamięci. Wnioski? Po pierwsze, warto co jakiś czas zrobić coś po raz pierwszy, nawet jeśli wydaje nam się, że to nie dla nas. Po drugie, spontaniczność może być odświeżająca, a nawet odmładzająca. Po trzecie, cisza w głowie, którą daje odłożenie telefonu, jest luksusem, który nic nie kosztuje i który naprawdę warto sobie dawać. Dlatego mój plan na najbliższe miesiące to chociaż raz w tygodniu, raz na jakiś czas spróbować czegoś nowego. Czegoś małego, ale nowego. Może to będzie inna droga z pracy, może wyjazd na jeden dzień albo na weekend kamperem, zupełnie sama i w jakieś nieznane miejsce. A może zjem śniadanie w restauracji, bo tego jeszcze nigdy nie robiłam. Bo czasem takie małe zmiany składają się na duże życie. Jeśli masz ochotę, spróbuj przez jeden dzień zrobić coś inaczej niż zwykle. Cokolwiek, ale zrób to uważnie i zobacz, co z tego wyniknie. Bo żeby coś zmienić w życiu, nie trzeba wszystkiego wywrócić do góry nogami. Może warto wprowadzić choć jedną taką małą rewolucję, jeszcze zanim wrzesień rozkręci się na dobre i powiemy: żegnaj lato na rok. Dziękuję, to tyle. Jeśli czujesz, że ten podcast może być dla ciebie, to wpadnij w piątek za tydzień. A jeśli znasz kogoś, komu dobrze zrobi taka rozmowa, to podeślij mu ten odcinek i wpadnijcie razem. Zapraszam, bo ja jestem wciąż taka sama.